Kiedy zaczyna się ta historia, Plac Szczepański w Krakowie nie wygląda tak dobrze. Podobnie jak cała Europa, która liże rany po II wojnie światowej. A jednak coś się zmienia.
Wkrótce sztuka miała sama docierać do odbiorcy. Na kółkach. Tak wyglądało to w Stanach Zjednoczonych, a tak w Polsce. Choć już w 1953 roku UNESCO zaleciło wszystkim krajom członkowskim zaopatrzenie się w muzeobusy, to właśnie nasz polski rozmach przedsięwzięcia długo był stawiany za wzór. Trudno się dziwić. W gronie organizatorów zarówno wystaw objazdowych, jak i trasy Muzeobusa były największe tuzy polskiego muzealnictwa i historii sztuki. Tylko od września 1948 do września 1949 roku Zarząd Główny naszego związku poświęcił 71 posiedzeń akcji wystaw objazdowych, a efekty były spektakularne. Muzeobus i ekspozycje objazdowe ściągnęły przeszło milion zwiedzających.